Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj o czymś, co odkryłem w tym tygodniu właściwie i jestem tym zafascynowany, a mianowicie o kalistenice. Kalistynika to taki rodzaj ćwiczeń, które, do których nie potrzeba nic. Własne ciało i tyle. Całość pochodzi ze starożytnej Grecji i tutaj dwa słowa, kalos i stenos, czyli piękno i siła, i stąd kalistynika. Co ciekawe, jeżeli zobaczycie na wszelkie posągi starożytnej Grecji, na wszelkich tych herosów, atletów i tak dalej, to zobaczycie, że oni mają niesamowite mięśnie. I nie są one przerośnięte, nie są sztucznie wyhodowane na sterydach, bo wtedy sterydów raczej nie było, tylko to są mięśnie wyćwiczone, mięśnie, które dają ogrom siły i, i wytrzymałości. I zacząłem sobie czytać o kalistenice i postanowiłem, że no, chyba już czas przyjrzeć się temu troszkę głębiej i zobaczyć, na czym to polega. Więc gdy zacząłem szukać, okazało się, że tak naprawdę w kalistenice, czyli w ćwiczeniach z własnym ciałem, jest tylko sześć ćwiczeń. Sześć, nie więcej. I są to ćwiczenia, które powodują rozwój całego organizmu. To nie są ćwiczenia na przykład na biceps, triceps, na mięsień jakiś tam inny, na... Nie. Ćwiczenia, które są wykonywane w kalistenice, rozwijają całe ciało. I okazuje się, że to są ćwiczenia, które są bardzo proste i wszyscy je znamy. Wszyscy. Jak byłem w szkole podstawowej czy średniej, no to jeszcze uczyliśmy się o tych ćwiczeniach w szkole i je wykonywaliśmy. Co ciekawe, czytając dalej, okazało się, że do dzisiaj to są podstawowe ćwiczenia, które, którymi się posługuje piechota morska amerykańska i siły specjalne. Podstawowe ćwiczenia, dlatego że one rozwijają ogół organizmu i sprawiają, że można dojść do ogromnej siły i wytrzymałości mięśni, bez użycia jakichś tam wielkich y, siłowni i jakichś tam specjalnych sprzętów. Y, ja do tej pory chodziłem na siłownię, tam raz w tygodniu z trenerem, w domu ćwiczyłem i, i tak dalej. Natomiast okazało się, że To wszystko można też zrobić za pomocą własnego ciała. Nie będę rezygnował z treningu, bo jak widzicie przynosi efekty. Mam w tej chwili sto trzy kilogramy. Przypomnę, że zaczynałem moje odchudzanie od blisko stu dwudziestu trzech kilogramów, czyli no dziewiętnaście, prawie dwadzieścia kilogramów, bo tam końcóweczka taka maluteńka została mi dwieście gramów i, i tego to muszę przeskoczyć. I, i w sumie, no, prawdę mówiąc, dziewiętnaście ponad, no prawie dwadzieścia kilogramów zgubiłem. Także to przynosi efekt. Tu, tu nie jest to, że, że bez efektu to się dzieje. Te moje ćwiczenia, te, te hektolitry wylanego potu, te liczenie kalorii w telefonie, w, w, w smartfonie, to przynosi efekt. Przestałem jeść bezmyślnie, czyli jak to niektórzy mówią, przestałem żreć, przestałem jeść, a zacząłem się odżywiać. No i niestety przynosi, a może na szczęście przynosi to efekty, bo, bo nawet jeżeli popatrzycie tutaj i porównacie to z filmami sprzed pół roku, no to zobaczycie, że rzeczywiście twarz się też zmienia, ale nie tylko twarz. Zmienia się całość ciała. Ale wracając do kalisteniki, dzisiaj będzie pierwszy mój trening. Postanowiłem sobie, że od teraz zacznę trenowanie. I będzie to trenowanie, yy, mówią, trzy razy w tygodniu. Zobaczymy, jak, jak to jest. Muszę jeszcze dużo, dużo na ten temat poczytać. W każdym razie, na czym polega trening kalisteniczny? Yy, sześć ćwiczeń. Yy, Nie są to ćwiczenia skomplikowane i nie są to ćwiczenia jakieś tam wyjątkowe. Natomiast są to ćwiczenia, których niestety nie, nie jest w stanie zrobić przeciętny Kowalski. To są pompki, to są powiedzmy tam ćwiczenia na brzuch, to są przysiady, to jest mostek, to są ćwiczenia na, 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 na drążku, podciąganie i takie wyciskanie się, że tak powiem, w górę na, na, na drążku, jakby, jakby takie pompki, coś na, na poręczy, na, na, na poręczach. I to jest, i to jest wszystko. Sześć ćwiczeń. E, tyle, że ktoś powie, no tak, jasne.
Pompka? Żaden problem. Zrobię ich tutaj, nie wiem, dwadzieścia pompek? trzydzieści, niektórzy mówią sto. Dobrze. Tylko że w kalistenice też są różnego rodzaju te pompki. Najłatwiejsze to są takie dla super początkujących, czyli takich prawie jak ja. To są pompki przy ścianie. Kiedy staję przy ścianie, opieram się o ścianę i rękami odpycham się od ściany, potem zwiększam kąt przy, przy tej ścianie czy przy czymś, o co się mogę oprzeć, do czterdziestu pięciu stopni i więcej, i więcej, aż w końcu klękam na kolanach, robię te pompki tak zwane damskie czy kobiece, czyli nogi splecione z tyłu, przyciągnięte do pośladków i na kolanach i uginam ręce. Potem przychodzą pompki regularne, czyli te, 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 te zwykłe pompki takie jak, jak znamy to z telewizji, z ćwiczeń, z W F-u. Potem, no właśnie, przychodzą pompki na jednej ręce, potem przychodzą pompki w staniu na rękach i szczytem, mistrzostwem jest pompka na jednej ręce w staniu na tej ręce. Stoję na ręce i, i całym ciałem i robię jedną, robię pompki na jednej ręce. Brzmi to niewyobrażalnie. Nie znalazłem w internecie takiego filmu, który pokazuje pompki na jednej ręce. Natomiast znalazłem filmy, gdzie, gdzie ludzie regularnie robią pompki na dwóch rękach. Tak, to znalazłem. Na jednej ręce nie znalazłem takiego filmu. Myślę, że to jest kwestia poszukania i, i przeglądnięcia internetu, bo, bo to jest możliwe. I tak samo jest na przykład z przysiadami. Każdy z nas zrobi przysiad, ale te przysiady powinny być głębsze, takie, że możemy nie odrywając stóp od podłoża usiąść, że tak powiem, na ły-, na łydkach i podnosić się do góry. I potem szczytem jest przysiad na jednej nodze. Tak? Niektórzy nazywają to pistolet, czyli jedna noga wyprostowana do przodu i przysiady na jednej nodze. Mostek to ćwiczenie, które każdy chyba zna. Wychylamy się do tyłu i, i robimy się w łuk. Okazuje się, że to ćwiczenie <laughs> wcale nie jest takie proste, jakby się nam wydawało, bo chodzi tutaj o to, żeby z czasem ręce i nogi były jak najbliżej siebie. I nogi w miarę proste, ręce również i, i tutaj chodzi o wytrzymałość kręgosłupa.
No i podciąganie na, na drążku. No przyznam się szczerze, że dla mnie to jest chyba najtrudniejsze z tych wszystkich ćwiczeń, bo no, ważąc ponad sto kilogramów, to ręce mają co podnieść. To nie jest tak jak niektórzy, którzy ważą siedemdziesiąt kilogramów, troszkę poćwiczą i siedemdziesiąt kilogramów podnoszą do góry. Ja muszę podnieść ponad sto, więc to wcale nie jest takie, jest takie łatwe. Natomiast y, wszystko jest do wyćwiczenia i okazuje się, że w tych ćwiczeniach y, kalist-, kali-, ka-, kalistenicznych jest również, y, są różne takie specjalne formy y, podnoszenia się na drążków. Myślę, że w niedalekiej przyszłości bardzo szybko nagram filmik, w jaki sposób można to robić. No właśnie, tylko czy, czy ja nagram taki filmik z pełnymi wszystkimi, może dla początkujących, czyli pompki przy ścianie, podnoszenie, <laughs> tak, podnoszenie się przy ścianie oczywiście, tak, bo każdy kiedyś zaczynał. Ja jestem totalnie początkującym amatorem, jeżeli o to chodzi, i nie jestem w stanie wykonać większości tych ćwiczeń. Jedno, co wyczytałem, to to, że y, trzeba wykonywać te ćwiczenia bardzo technicznie. Y, nie można sobie pozwolić na to, żeby, żeby wykonywać je w braku techniki. Jeżeli kończy się technika, ma się skończyć ćwiczenie. Y, nie wiem, dlaczego tak jest, to jeszcze doczytam, natomiast postaram się, żeby, żeby to się dało jakoś ułożyć w głowie i wytłumaczę to później w którymś z filmików, dlaczego ta technika jest tak ważna. Ważne jest również to, że przechodzimy przez poszczególne etapy, dochodząc do następnego. Jeżeli ktoś nie jest w stanie zrobić technicznej, pięknej pompki zwykłej na, na jednej ręce, no to, to niech robi na dwóch rękach na początek, a jeżeli nie może na dwóch rękach, to niech cofnie się o jeden krok i robi te damskie. Jeżeli nie może, no to stanie przy ścianie, czy ten kąt czterdziestu pięciu stopni i pompki przy takim kącie, bo y, zadaniem naszym jest y, wyćwiczenie mięśni. I okazuje się, że na przykład y, kiedy idę na siłownię i biorę hantle w ręce, no to ćwiczę konkretny mięsień. Mam ileś tam powtórzeń i ćwiczę jeden mięsień, który gdzieś u mnie ma się rozrosnąć i ma być mocniejszy i tak dalej. Natomiast robiąc pompki, to ćwiczę wszystkie mięśnie, które, które są za to odpowiedzialne. I nie tylko mięśnie tutaj obręczy barkowej i rąk i tak dalej, ale okazuje się także, że mięśnie nóg, mięśnie miednicy, mięśnie brzucha Wszystkie. Ponieważ żeby zrobić pompkę, trzeba się usztywnić zupełnie. Wszystkie mięśnie w całym ciele muszą być napięte i wtedy dopiero się robi pompki. No i proszę bardzo, jak, jakie ładne ćwiczenie, które gdzieś zapomnieliśmy. Polecam y, oglądnąć sobie kilka filmików, wpisać y, kalistenika do, do wyszukiwarki, do Google i, czy do YouTube'a i oglądnąć trochę filmików na ten temat, bo no, okazuje się, że to jest takie całkiem, całkiem ciekawe doświadczenie y, treningu z własnym y, ciałem. Y, Powiem Wam, dzisiaj jeszcze postaram się nakręcić filmik i po, po treningu, bo w tej chwili zamierzam rozpocząć za, za, za parę minut mój pierwszy trening kalisteniki, zobaczyć, na jakim jestem etapie, co mogę zrobić, a czego zrobić nie mogę, w jaki sposób mogę się wykazać, a czego nie będę w stanie zupełnie dotknąć. No na pewno wiem, że będzie problem z podciąganiem. To tutaj nie ma szans, żeby zrobić prawidłowe podciągnięcie, nawet jedne, tym bardziej, że wszyscy specjaliści zachęcają, aby podciągać się tak zwanym nachwytem, natomiast nie podchwytem. I co ciekawe, podchwyt jest dużo prostszy, nachwyt jest dużo trudniejszy, kiedy się podciągamy. I niestety, jeżeli chodzi o podchwyt, to jeszcze bym pewnie się mógł jakoś tutaj wysilić i próbować podciągnąć, to jeżeli chodzi o nachwyt, mam za słabe ręce i tych stu kilku kilogramów niestety nie, nie będę w stanie podnieść. Natomiast przejdę do ćwiczeń prostszych, jeżeli chodzi o podnoszenie. Jak to wygląda? Bierze się jakieś albo drążek, albo stolik, albo cokolwiek i kładzie się na ziemi. I teraz albo, albo staje się trzymając tak w pozycji takiej czterdzieści pięć stopni odchylonym i teraz im bardziej płasko, tym trudniej. I podciągamy się używając własnego ciała. I opadamy do pozycji leżącej i potem, kiedy już jesteśmy w stanie w pozycji leżącej, opierając się tylko na piętach, robić te dwie, trzy, cztery serie po, po dwadzieścia podciągnięć, no to wtedy już możemy przejść normalnie do podciągania na drążku i, i podciągać się w sposób prawidłowy na, na, na drążku. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dużo gadania, mało roboty w tej chwili, bo, bo ciągle się zastanawiam, jak to będzie wyglądało. Okazuje się, że ćwiczenia kalisteniczne wcale nie są takie, takie proste. One na proste wyglądają.
I kiedy popatrzymy na przykład na, na takie filmiki na YouTubie Bondi Body i zobaczymy ludzi, którzy robią niesamowite rzeczy ze swoim ciałem, czyli na przykład na drążku się podciągnie, a potem ustawi ciało poziomo, trzymając się rękami drążka i w ten sposób potrafi wisieć, albo no, no, no nie wiem, podciągać się na jednym ręku, albo wskakiwać, że tak powiem, na, na drążek. Nie znam jeszcze tych nazw, ale nauczę się ich niedługo. No to powiem szczerze, że, że to wygląda lekko, wspaniale i cudownie, ale mięśnie muszą być bardziej jak ze stali. I okazuje się, że kalistenika, jeżeli jest praktykowana dobrze, to jest chyba bardziej skuteczna, jeżeli chodzi o siłę i, i, i rozbudowę mięśni niż, niż siłownia. Byłem bardzo zaskoczony. Nie wiedziałem, że to się tak y, może zdarzyć. A skąd wiem o tym? Bo dorwałem książkę, którą y, czytałem i, no i czytam jeszcze. Y, Paula Wade to jest książka y, Skazany na trening. I, i chodzi o gościa, który gdzieś został skazany na więzienie długoletnie, wiele, wiele lat, jeżeli nie dziesiątków lat. I w tym więzieniu zaczął ćwiczyć, nie mając żadnych sprzętów do ćwiczenia, czyli tylko używając własnego ciała. I w momencie, kiedy, kiedy te ćwiczenia szły i były coraz, szły coraz dalej i były bardziej rozwijane, facet nabył takiej siły i pisze o takich ludziach, że tak szczerze mówiąc nie, nie bardzo mieści się to w głowie. Pisze o takim jednym swoim przyjacielu, który potrafił podobno zmienić koło w samochodzie, nie używając żadnych narzędzi. Czyli klękał, siadał, kucał przy kole, palcami odkręcał śruby od koła. Kiedy, kiedy już odkręcił śruby, podnosił ręką samochód, zdejmował koło, zakładał drugie i palcami dokręcał śruby i nie trzeba było tego poprawiać. Nie wiem, czy to jest możliwe. Nie wiem. Mnie nie mieści się to w głowie, natomiast no, on to napisał w swojej książce. Możecie sprawdzić tą książkę, możecie gdzieś tam sobie kupić, ściągnąć, nie wiem, dostać, spróbujcie w bibliotece. Natomiast co ciekawe, to, to, to jest, to jest nie, niesamowita siła, która gdzieś w człowieku jest. Podobno jest to ta kalistenika techniką, którą na co dzień stosują więźniowie gdzieś w więzieniach, gdzie, gdzie nie ma z czym ćwiczyć i jest to, to, są to ćwiczenia z własnym ciałem. Jasne, nie, niekoniecznie one są dla więźniów, nie trzeba być więźniem, żeby to robić, wystarczy Praca w domu i kawałek miejsca. I okazuje się, że nie trzeba żadnej siłowni, nic, wystarczy drążek rozporowy w drzwiach, tak jak ja mam tutaj u siebie. I, i tak, kupiłem sobie dzisiaj drążek rozporowy. Zamontowałem go i jak pierwszy raz się na nim uwiesiłem, to miałem nadzieję, że nie strzeli mnie w głowę. No na razie jest jeszcze w drzwiach. Yy, trzyma się, mam nadzieję, że nie spadnie. I nie wygiął się pod moim ciężarem. To jest ciekawe, bo, bo kiedy, kiedy ten drążek jest, on wcale nie wygląda na taki mocny. Jak się na nim uch, uwiesi te sto kilogramów, no to ja miałem wrażenie, że on się po prostu zegnie i, i spadnie. I ciągle mam takie wrażenie, no ale jakoś jeszcze nie, jakoś się trzyma. Mój cel, który sobie zakładałem, czyli tam sto cztery kilogramy, nie pamiętam, do, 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 do połowy czerwca czy, czy, czy do końca czerwca, to już osiągnąłem. Chudnę w tempie mniej więcej pięć kilogramów na miesiąc. Nie uważam, żeby to było zbyt szybko. To jest chyba takie optymalne tempo. Mówi się, że kilogram na tydzień to jest w porządku. No, mnie tak się akurat udaje. Cała praca to jest, to jest trochę diety i, i sporo wysiłku. I trzeba przyznać, że jestem troszkę zakręcony już na punkcie treningu. Wczoraj siadłem na rowerek stacjonarny i zrobiłem sobie wieczorkiem tak dla relaksu sto dwa kilometry na stacjonarnym rowerku. No to jest kupa kręcenia. Tylko tyle, że, że można na rowerku, że tak powiem, ustawić obciążenie, więc ustawiłem powiedzmy tam w szczebelkach od góry, od najcięższego ustawienia drugie w kolejności. No i nogi palą żywym ogniem. I to się wyrabia, ta cała w ten sposób wytrzymałość organizmu, wydolność. Widzę już ewidentnie, że zwiększa mi się wydolność organizmu. Ciągle jestem za ciężki, więc, więc szukam jakichś lepszych ćwiczeń. A kalistenika podoba mi się z tego względu, że można to robić wszędzie. Do tego nie potrzeba tak naprawdę w sumie żadnych, żadnych rzeczy. Jeżeli gdzieś pojechałem do hotelu, czy ostatnio byłem u moich rodziców, gdzie no, no nie było warunków, żeby poćwiczyć, no to jeżeli ćwiczę na siłowni, to albo szukam siłowni i tam idę na siłownię, albo no nie mam warunków, żeby poćwiczyć, no bo cały sprzęt mam w domu. A kalistenika ma tą zasadniczą przewagę nad innymi ćwiczeniami, że sprzęt mam cały czas ze sobą.
I to sprzęt dużo bezpieczniejszy niż, niż siłownia. Dlaczego dużo bezpieczniejszy? Bo organizm jest przyzwyczajony do ciężaru, który dźwiga. Nie, nie za bardzo uszkodzę sobie stawy. One się wzmacniają, one stają się bardziej wytrzymałe, moje mięśnie, stawy i tak dalej. Natomiast nie jest to ciężar, który gdzieś tam podnoszę i, i muszę teraz zabezpieczać stawy, muszę zabezpieczać mięśnie i, i tak dalej, żeby, nie, żeby się nie stała krzywda. Ostatnio na treningu spotkałem takiego człowieka, który podnosił ciężary i miał taki ciężarowy trening. Nie no, facet jest niesamowity, bo, bo te ciężary, które on podnosił, to ja nawet tego nie dźwignę. Ale znowu ręce zawinięte tutaj ściągaczami, brzuch, pas bardzo mocno ściśnięty, kolana, jakieś tam ochraniacze i, i, i tak dalej, na sta-, stawy skokowe przy stopach oczywiście też coś tam założone, tych ochraniaczy bardzo dużo i on przyszedł i dźwigał no, no rzeczywiście potężne ciężary, ale musi chronić swoje stawy zewnętrznie, żeby ich nie pouszkadzać. I on mi coś tam tłumaczył właśnie tak, bo się pytałem o to, o, o, o te wszystkie zabezpieczenia i tak dalej. On mówi o to, że to są usztywnie, usztywniacze jakieś tam, ściskacze, żeby się stawy nie wygięły przypadkiem, coś tam tak tłumaczył. I, i wtedy może rzeczywiście w miarę, w miarę bezpiecznie podejść do, do, do jakichś dużych ciężarów i robić je. Natomiast jeżeli chodzi o kalistenikę, no to jeżeli ja mam te swoje sto trzy kilogramy, no to je mam po prostu i moje ciało je nosi na co dzień, na co dzień się z nim, z tym ciężarem obchodzi. Było dużo więcej, więc teraz i tak jest wszystkim stawom znacznie lżej. dwadzieścia kilogramów, dziewiętnaście kilogramów schudłem. Ludzie, no to jest, to jest niesamowite, kiedy się weźmie takie dwie sztangielki, hantle takie po dziesięć kilogramów i to człowiek podnosi. O, jakie to jest ciężkie. A ja tyle miałem cały czas na sobie. To jest aż, aż, aż niewyobrażalne. Tutaj mi jest to ciężko podnieść parę razy, a tutaj ja to miałem na sobie. I cały czas to, słuchajcie, gdzieś tam na, na mnie było. I się dziwić, że wchodzi, wchodząc po schodach miałem problem, teraz lecę. Dziwić się, że gdzieś tam jak się wstawałem, to zawsze trzeba było się podeprzeć, przekulać. Ja pamiętam, jak, jak się położyłem na, na, na plecach w czasie pierwszego mojego treningu, chciałem robić brzuszki i próbowałem tam się trochę podnieść. Nie bardzo mi to wychodziło, że, że, że gdzieś tam te, ten brzuch w ogóle nie chciał pracować. I potem chciałem wstać, to musiałem przewrócić się na bok Podeprzeć rękami na kolana i wstać. I taki to był efekt. I taką miałem sprawność fizyczną. W tej chwili oczywiście jak robię brzuszki, no to już mogę dźwignąć swój korpus normalnie, tak jak, jak, jak do brzuszka i, i mogę je robić normalnie. I, i, i co więcej, wcale nie muszę się przetaczać na bok, żeby wstać. Mogę się podciągnąć normalnie i usiąść i, i wstać. A niedługo zapewne będę mógł ten wymyk robić, czy jak to tam się nazywa, bo, bo do tego myślę dojdzie. E, kalistenika to coś chyba, co ma przyszłość w moim wypadku. I dzisiaj za chwilę, za trzynaście minut zaczynam pierwszy trening. Zobaczymy, jak pójdzie i zapewne jutro albo pojutrze dowiecie się, czy ten trening przeżyłem, czy jest lekki, czy jest trudny, czy, czy da się go zrobić. No i, no i zobaczymy, jak się sprawuje własne ciało na, jako, jako urządzenie do treningu. I chciałem zaznaczyć, że ja nie jestem specjalistą od kalisteniki, co widać tutaj, proszę bardzo, nie ma nic, żadnych tam takich jakichś mięśni. Tutaj nic nie ma. Ja się dopiero uczę, jestem zupełnie początkującym. Jeżeli y, każdy z sześciu ćwiczeń, które są w kalistenice, y, ma dziesięć jakby stopni, to ja na każdym z nich jestem na stopniu pierwszym, powiedzmy. Tak? Czyli muszę zacząć od samego początku. Jak będzie, zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, rozsyłajcie filmy do znajomych, może komuś to pomoże, może kogoś zmotywuje, może ktoś będzie w stanie no, zmienić się tak, jak ja się zmieniam. Wszyscy mi mówią, chłopie, zostaw sobie stare ubrania, bo będziesz miał efekt jojo, przytyjesz i, i to pójdzie na nic. Wyrzuciłem wszystko, co stare, nie mam już nic. Nic. Wszystko stare poszło do, do ludzi. Już w tej chwili kupiłem sobie dużo mniejszą garderobę. Yy, oczywiście nie za dużo sztuk, bo jeszcze zamierzam trochę schudnąć, ale, ale już zupełnie nie jestem w stanie, że tak powiem, bez kosztów przytyć. Więc idziemy w dół z wagą, w górę z mięśniami i zaczynamy nowe życie po raz drugi już, ponieważ no, mam nadzieję, że, te, że ten trening kalisteniczny sprawi, że będę mógł się popisać swoją siłą już powiedzmy tam za rok. No zobaczymy, jak będzie za rok. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.